Mamy sprawdzić, czy pierwsza para sto dwa jest rozwiązaniem tego równania. Pamiętaj, to jest x, to jest y, para uporządkowana. Za x daję sto, więc będę miał zero razy sto, dodać jedna piąta razy mój y, czyli dwa, powinno być równe cztery dziesiąte. zero razy sto to zero, dodać dwie piąte, równe cztery dziesiąte zapiszę jako ułamek zwykły. Z lewej strony dwie piąte, z prawej strony dwie piąte, bo skrócę to przez dwa. Zatem lewa strona równa prawej. Co to oznacza? Oznacza, że para sto i dwa spełnia to równanie. Sprawdźmy teraz drugą parę. I znowu para uporządkowana x y. Za y możesz dać pięć i za x pięć. Zatem zero razy pięć to zero. Dodać jedna piąta razy pięć to jeden równe zero przecinek cztery. Zatem jeden, czy jest równe zero przecinek cztery? To nie jest równe. Lewa różna od prawej. Zatem możemy powiedzieć, że punkt pięć, pięć, czy też para liczb pięć, pięć nie spełnia tego równania. I ostatni przykład, możesz również sprawdzić to w ten sposób. Jeśli tu masz x, a tu masz y, policz lewą stronę i sprawdź, czy to jest strona prawa. Za x dajemy minus siedem, więc to jest zero. Dodać. Za y dajemy dwa, dwie piąte. Zatem wyszło nam dwie piąte, a to jest cztery dziesiąte, czyli inaczej zero przecinek cztery, a to jest strona prawa. Lewa równa prawej, zatem para minus siedem, dwa spełnia powyższe równanie. Przykład B. Mamy równanie zero przecinek trzysta siedemdziesiąt pięć x minus zero przecinek osiemset siedemdziesiąt pięć y równe jeden.
Gdybyś chciał zamienić sobie to na ułamek zwykły, no to chyba będzie łatwiej zrobić i dalej liczyć. trzy ósme x minus siedem ósmych y równe jeden. Zatem sprawdźmy pierwszą parę. Minus dwa, minus dwa. Pamiętaj x, y. Zatem za x daję minus dwójkę. trzy razy minus dwa to minus sześć ósmych. Odjąć minus dwójkę za y, minus dwa razy siedem, minus czternaście, więc będę miał plus czternaście ósmych. No i pytanie, czy to jest równe jeden. Lewa strona to osiem ósmych. Zatem lewa strona to jeden, prawa strona jeden, lewa równa prawej. Zatem ta para uporządkowana x y spełnia to równanie. Druga para, sprawdźmy, jaką mamy parę. Minus dziewięć, minus pięć. Zacznijmy od strony lewej. To będzie trzy ósme razy minus dziewięć za x, odjąć siedem ósmych razy minus pięć za y. Przeliczmy. To mamy minus dwadzieścia siedem ósmych dodać trzydzieści pięć ósmych. A to jest minus dwadzieścia siedem plus trzydzieści pięć to osiem ósmych, a to jest jeden, a to jest strona prawa naszego równania. Zatem para x równe minus dziewięć, y równe minus pięć spełnia to równanie. I ostatnią parę, którą tutaj mamy, to para trzy, trzy. Zatem x-owa, y-owa. Policzmy lewą stronę. trzy ósme razy trzy, odjąć siedem ósmych razy trzy. Sprawdźmy. dziewięć ósmych odjąć dwadzieścia jeden ósmych to dwanaście ósmych. A to jest różne od jeden. Zatem lewa różna od prawej, para trzy, trzy nie spełnia tego równania. Zapraszam do subskrybowania i wsparcia na Patronite.